Witajcie na kanale Drzewo Franciszka. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy z profesorem Tryjanowskim o zmianach w świecie zwierząt, w szczególności ich zmianach zachowań. Dziś porozmawiamy o dokarmianiu ptaków. Jak to robić prawidłowo i czy w ogóle powinniśmy dokarmiać ptaki? I uwaga, jeśli pan profesor powie, żeby nie dokarmiać, to od jutra w ogóle nie dostajecie jeść. Nie wyglądają na zachwycone. Panie profesorze, dokarmianie ptaków, zwłaszcza zimą, jest w naszej kulturze odbierane bardzo pozytywnie, jako objaw pewnej troski o potrzebujące słabsze stworzenia. Jednak w ostatnim naszym programie, w którym rozmawialiśmy o zmianach zachowań zwierząt, wspomniał Pan o dokarmianiu zwierząt jako jedną z przyczyn tych zmian. Stąd pytanie, czy z punktu widzenia nauki, a więc i ostatecznego interesu zwierząt, powinniśmy w ogóle dokarmiać ptaki?
Powinienem jako taki rasowy ornitolog odpowiedzieć, no niekoniecznie. Dokarmianie to jest coś, z czym ptaki w latach ewolucji nie miały do czynienia. Ale z drugiej strony wiemy, że to jest tak fantastyczna działalność edukacyjna, przyjemnościowa, że to tworzy pewien rodzaj interakcji człowiek-ptaki. No i nie ma co walczyć z wiatrakami, tylko po prostu pokazać, jak z tego dokarmiania zrobić pożyteczny proces dla ptaków. To przede wszystkim karmić wtedy, kiedy to jest konieczne. To znaczy nie na zasadzie sobie amuzą albo jest dzień z bardzo dobrą pogodą, to dzisiaj sobie pójdę pokarmić, tylko że jak już się podejmujemy tego zobowiązania, to musimy je kontynuować, a nie, że jak jest ładny weekend, to sobie radzimy. Drugie to jest jak w medycznej zasadzie, po pierwsze nie szkodzić, czyli odpowiednio dobierać pokarm, odpowiednio dobierać miejsce do karmienia, czyli porządny, zadaszony karmnik i myślę, że miejsce, które powinno być wolne od drapieżników, o tym jeszcze możemy chwilkę powiedzieć, bo tutaj zapominamy często, żeby nie zrobić przy pomocy dokarmiania ptaków, dokarmiania kotów, które korzystają z tego miejsca, gdzie ptaki się pojawiają. Zresztą jest taka duża, cała angielska praca naukowa, która pokazuje, że być może dokarmianie ptaków wpłynęło na rozwój populacji ptaków drapieżnych, na przykład krogulca, który korzysta z tych ptaków, które przylatują do karmnika. Czyli wystawiamy, można powiedzieć, na widok drapieżników i na łatwiejszą zdobycz dla drapieżników. Także gdzieś to zawsze musimy mieć z tyłu głowy. I chyba jeden z aspektów, który jest bardzo rzadko dyskutowany albo o którym się bardzo rzadko informuje, żeby zadbać o czystość w karmniku, żeby karmnik nie był miejscem rozprzestrzeniania bakterii Campylobacter czy Salmonelli, które są niebezpieczne tak dla ptaków, jak i dla nas.
Zatrzymajmy się na chwilę na zasadzie konsekwencji karmienia. To jest trochę tak jak w Małym Księciu. Jesteśmy odpowiedzialni za to, co oswoiliśmy. Tutaj ptaki, które raz znalazły u nas pożywienie, decydują się potem pokonać jakiś dystans, zużywając sporo energii w silnym mrozie, we wietrze, ufając, że w naszym karmniku znowu coś znajdą. A jeśli nie, to taki zawód może kosztować ich nawet życie. Pytanie, z jakiej odległości ptaki potrafią codziennie dolatywać do naszego karmnika, czy też w ogóle szukać pokarmu?
To jest tak, że w zależności jaki głód przyciśnie. Pokazywano, że sikory po parę kilometrów potrafią latać, zwłaszcza jak odkryją miejsce, które warto wyeksploatować. To jest tak, że jak zjedzą wszystko, to szukają następnego miejsca. No, ten dolot musi być bezpieczny właśnie, musi być taki, żeby opłacało im się tam w cudzysłowie pojawiać. Ale rzeczywiście to jest niesamowite, jak szybko w ogóle rozpoznają nowe miejsce karmienia, zwłaszcza sikora bogatka dosłownie w kilka minut, często po założeniu nowego miejsca karmienia już z niego korzysta, także no, zwłaszcza jak głód przyciśnie.
To może zapytam teraz o kolejną powszechną zasadę dokarmiania, czyli karmić tak długo, jak jest mróz i pokrywa śnieżna. No tyle, że ostatnie zimy mamy dość dziurawe. Raz spadnie śnieg, raz jest odwilż. Czy nie powinniśmy uelastycznić tej zasady i dokarmiać do czasu upewnienia się, że mamy rzeczywiście już przedwiośnie?
Jak już ptaki się przyzwyczaiły do naszej obecności, są uzależnione od tego, co im sypiemy, jeśli mamy do czynienia z takimi nawrotami zimy, to należy to dokarmianie kontynuować. Proszę pamiętać, że samice, zwłaszcza ptaków, muszą przed wiosną zbudować zapas pewnego tłuszczu czy białka na to, że będą za chwilkę przystępowały do rozrodu, będą składały jaja, co jest jedną z najtrudniejszych decyzji przed nimi stojących. No, składanie jaj przez samice ptaków to jest naprawdę wysokie wyzwanie energetyczne. No i trzeba im to w jakiś sposób umożliwić, zwłaszcza jak już wcześniej do tego przyzwyczailiśmy.
A czy na przykład doborem pokarmu jesteśmy w stanie do swojego karmnika przyciągnąć odpowiednie gatunki ptaków?
Oczywiście każdy gatunek lubi coś innego. Nawet robiliśmy takie eksperymenty, żeby pokazać, kto kogo przyciąga. No jest taka grupa pokarmu, którą lubi bardzo dużo gatunków. To przede wszystkim słonecznik. Tylko od razu powiem, słonecznik jest świetny, ma super zalety. Po ziarenku może być wynoszony przez sikory właśnie w bezpieczniejsze miejsca, nie musi być spożywany w całości w karmniku. A natomiast słonecznik troszkę uzależnia. To jest tak, jak my jemy słonecznik przed telewizorem, też się uzależniamy i to naprawdę chodzi o pewne substancje, które później negatywnie wpływają na przykład na układ rozrodczy, co pokazano w przypadku dzwońcy. Ale ten słonecznik jest właśnie atrakcyjny dla sikor, a z drugiej strony dla łuszczaków, dla dzwońca, zięby, zięby jera, czy szczygłów nawet, albo czyży.
Ale ja osobiście na przykład lubię smalec i tą taką starą metodę, ponieważ smalec powoduje to, że ptaki chwilę dłużej są w karmniku i na przykład pozwalają sobie zrobić bardzo ładne zdjęcia, więc to też jest, to nie jest takie szybkie wynoszenie. No ale jak mamy smalec, to na przykład kowalik przylatuje albo dzięcioły, czyli już to powoduje. No ale jak chcielibyśmy mieć, nie wiem, ptaki owocożerne, jak kos albo inne gatunki drozdów, to warto zadbać jeszcze o to, żeby w karmniku pojawiały się na przykład suszone owoce. Niektórzy nawet dają suszone winogrona, tak jak rodzynki, także to też jest pewien rodzaj pokarmu, który przyciąga gatunki owocolubne. No i na przykład jeśli chcielibyśmy mieć malutkie łuszczaki, czyża, też jeszcze raz szczygłę, makolągwę, to bardzo dobrze sprawdza się proso, czyli można powiedzieć, no dla każdego coś dobrego, ale można też to wymiksować i wtedy prawdopodobieństwo tego, że będzie więcej gatunków w karmniku rośnie. Chcę też jednak podkreślić, że nie chodzi o sam pokarm, chodzi też o to, gdzie karmnik jest zlokalizowany, no bo w środku miasta na balkonie, choćbyśmy nie wiadomo jak zróżnicowany pokarm podawali, to po prostu niektóre gatunki związane z większymi kompleksami zieleni się tam po prostu nie pojawią.
Chciałbym zapytać o powszechne mieszanki dostępne nawet w marketach. Zwykle jest to owies, pszenica i trochę słonecznika, przy czym często spotykam się z opiniami, zwłaszcza początkujących karmiących, że ptaki średnio są zainteresowane takim miksem. Wtedy jedna grupa obraża się na ptaki i przestaje w ogóle karmić, a druga przechodzi w 100% na słonecznik. Może warto robić jakieś własne mieszanki?
Ja osobiście jestem z frakcji tego, żeby mieszać, chociaż ptaki i tak lubią wybrać słonecznik. No i to jest po prostu, no to musimy ważyć, ale na przykład dla niektórych gatunków, zależy gdzie mieszkamy, jeśli na peryferiach, na granicy wsi, no to warto też sypać owies albo nawet płatki owsiane. Wtedy jest szansa, że pomożemy też wróblom, mazurkom i cznadlom. Także no, naprawdę trzeba bardzo roztropnie. To nie jest tak, że przekreślamy słonecznik. Mówię, on jest lubiany przez ptaki, jest tłusty i to nie jest tylko tak, że sobie poprawią trawienie, tylko stosunkowo niewiele muszą zjeść. Natomiast no właśnie warto mieszać moim zdaniem.
Odejdźmy już od tych naszych karmików i jako wprowadzenie do kolejnej tematyki krótka, fachowa porada ornitologiczna.
Nie tak, idioto, przecież go zabijesz, zanim go nakarmisz. Szczuciem. Łabędzi nigdy nie karmiłeś?
No właśnie, zajmijmy się teraz może inną ludzką potrzebą dożywiania zwierząt, tym razem ptaków wodnych.
Generalnie nie powinniśmy ich karmić, one powinny sobie poradzić same, no ale w parkach miejskich jest to atrakcja. Ja uważam, że najlepszym rozwiązaniem są jednak te kaczkomaty, które są z odpowiedniej paszy przygotowane. Wiele osób zabiera chleb do parku, to nie jest dobre rozwiązanie, powiedzmy wprost.
Także nawet lepiej ptakom się sprawdzą resztki łupinki od jabłek niż chleb, który najczęściej powoduje problemy w układzie trawiennym, ponieważ jest zagrzybiony. To najczęściej korzystamy ze starego chleba, który nam nie smakuje z jakichś przyczyn. No i on nie jest zdrowy, także ja osobiście nie jestem fanem dokarmiania ptaków wodnych, no ale tak jak mówię, trzeba to chyba akceptować na zasadzie takiej edukacyjnej, że być może dla niektórych ludzi, zwłaszcza dla małych dzieci, w czasach, kiedy mamy do czynienia z olbrzymim deficytem natury, to jest w ogóle jedna z nielicznych metod, kiedy dzieciaki możemy wyciągnąć do parku i pokazać im ptaki w naturze, czy w ogóle przyrodę.
No i teraz chyba najcięższy kaliber tematyczny, czyli dokarmianie gołębi.
To jest dopiero skomplikowany temat, bo z jednej strony na pewno to nie jest im potrzebne. To one sobie poradzą bez tego. Natomiast jest to pewien efekt kulturowy i trudno na przykład niektórym paniom emerytkom czy panom emerytom powiedzieć, że to, co robili przez całe życie, teraz ma przekreślać ich życie, bo to jest dla nich często taki element, czy metoda pokazywania empatii względem przyrody, ale gdybym miał to na zimno, że tak powiem, tylko czysto biologicznie analizować, to lepiej tego nie robić.
Na koniec pytanie spoza dokarmiania, ale też w temacie pewnych prac podejmowanych zimą w trosce o ptaki. Chodzi o budki lęgowe. Kiedyś mówiło się, że można je spokojnie czyścić czy też naprawiać od października aż do lutego, zanim będą kolejne lęgi. Teraz coraz częściej ornitolodzy zwracają uwagę, aby zimą w ogóle tego nie robić, bo budki lęgowe są często wykorzystywane przez ptaki jako schronienie przed zimą. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat?
Wykorzystują jako miejsca noclegowe, także moglibyśmy zmienić nazwę budka lęgowa na budka całoroczna, bo tak naprawdę jesienią na przykład mazurki przylatują do budek lęgowych po to, żeby tam sobie pośpiewać i poćwierkać. Nawet się mówi o takim pewnym epizodach jesiennych, właśnie u mazurków, tokach jesiennych. Natomiast sikory, kowaliki, dzięcioły czasem spędzają długie noce zimowe w budkach czy w naturalnych dziuplach. I to jest w naturalny sposób się pojawia pytanie, czy czyścić budki lęgowe, czy nie. W zasadzie większość osób podpowiada, żeby czyścić budki lęgowe. Chociaż tutaj też zalecam dużej klasy ostrożność, bo na przykład mazurki czy wróble z kolei wolą te budki, w których są stare gniazda i w których to gniazdo jest izolatorem, więc jest tam im po prostu cieplej. Tutaj trzeba pewnego doświadczenia. Gniazda sikor są najczęściej takie niskie na dnie budki lęgowej, z mchu zrobione i te w zasadzie nadają się do wyczyszczenia albo gdzieś, jak jeśli tam była pleszka. Natomiast takie większe kule trawy, Gdzie są piórka i trochę bałaganu, dzieło wróbla czy mazurka, to lepiej zostawić.
Przyznam, że jadąc na spotkanie z wybitnym naukowcem, spodziewałem się serii przykazań, co robić, a czego kategorycznie unikać. Jednak profesor, prócz wielu wskazówek, udzielił nam dodatkowo niezwykłej lekcji. Lekcji pokory wobec potrzeby drugiego człowieka, potrzeby dawania innemu stworzeniu czegoś od siebie. Mówię o tym, ponieważ jest to wartość, która bezpośrednio koresponduje z ideą programu Drzewo Franciszka, czyli rozwój duchowy dzięki dobrym uczynkom wobec świata natury. Przecież dziecko, które chce nakarmić zwierzątko w zoo czy w parku, wykazuje naturalną chęć zawiązania więzi z nim, zaprzyjaźnienia się i dania mu czegoś od siebie. Na pewno trzeba się dokształcać i edukować innych. Ale na drugi raz zastanówmy się, zanim znów zaczniemy ganiać staruszkę z paralizatorem po rynku za karmienie ptaków bułką. One są często jej jedyną pociechą w życiu. Może i po prostu warto kupić trochę ziarna dla ptaków. A już za tydzień spotkamy się z pewnym molem książkowym, którym okazał się nasz koordynator programu Drzewo Franciszka, w młodości bliski znajomy wspólnych ptasiarskich wypraw z profesorem Tryjanowskim, pan Krzysztof Mączkowski, który przedstawi kilka ciekawych książkowych propozycji na ostatnie zimowe wieczory. Serdecznie zapraszam.